Spotkanie Morsa Kozienice ze związkowcami Elko zainaugurowało drugą serię spotkań Amatorskiej Ligi Halowej Piłki Nożnej. Zarówno grający w czarnych strojach Mors, jak i ich przeciwnicy wygrali pierwsze spotkania. Trudno więc było wskazać faworyta. Pierwsza połowa nie przyniosła bramek, a piłkarze koncentrowali się głównie na defensywie. Zupełnie inaczej wyglądało drugie 10 minut. Mors objął prowadzenie po trafieniu Dariusza Suchermana. Stracona bramka zmusiła związkowców do bardziej otwartej gry, co bezlitośnie wykorzystali przeciwnicy. Maciej Żak po podaniu Mirosława Jakubca podwyższył na 2-0, a w końcówce spotkania wynik ustalił Jacek Procki. Do jednej bramki toczył się także mecz Janikowa z 997 EP Serwis. Przed tygodniem obydwa zespoły doznały porażek. Tym razem od początku lepiej prezentowali się stróże prawa, co zaowocowało bramką Piotra Przerwy już w trzeciej minucie. Doskonałą okazję, by podwyższyć prowadzenie, miał kilka chwil później Marek Czyż, ale minimalnie przestrzelił. Pierwsza połowa zakończyła się skromnym prowadzeniem 997 EP Serwis. Po zmianie stron Janików starał się za wszelką cenę doprowadzić do wyrównania, ale brakowało piłkarskich argumentów. Kolejne bramki zdobywali za to rywale. Najpierw Tomasz Hołuń, a w ostatniej minucie Karol Jaroszek. 997 EP Serwis pokonał Janików 3-0. W pozostałych spotkaniach Wir Kozienice pokonał OSP Płomień 4-0. Kagiek wygrał z Ryczywołem 2-1, a drużyny ze Świerży Górnych i Głowaczowa podzieliły się punktami. Na czele tabeli Mors Kozienice i Kozienicka Gospodarka Komunalna. Jedyne zespoły z kompletem punktów. Kolejne 5 lokat zajmują drużyny z bilansem zwycięstwa i porażki. Tabelę zamyka OSP Płomień, jeszcze bez punktów. Trzecia kolejka w najbliższy poniedziałek. Rozpocznie ją mecz Głowaczowa z Ryczywołem. Następnie 997 EP Serwis zagra ze Świerżami Górnymi. Związkowcy zmierzą się z Janikowem. Rywalem OSP Płomień będzie Mors, a kolejkę zakończy spotkanie KGK z Wirem Kozienice.